Nazywam się Paula i przedstawię dzisiaj najnowsze urządzenie Icoone Laser. Icoone Laser jest to innowacyjna technologia łącząca w sobie działanie masażu podciśnieniowego wraz z energią lasera i światłem LED. Zabieg przeznaczony jest dla kobiet oraz mężczyzn, którzy chcą skutecznie i nieinwazyjnie wymodelować swoją sylwetkę oraz ujędrnić skórę twarzy i ciała. W menu Icoona znajdują się zarówno programy kosmetyczne, jak i medyczne, dzięki czemu możemy dopasować każdy zabieg do indywidualnych potrzeb danej osoby. Zabieg idealnie sprawdzi się w walce z celulitem, nadmiarem tkanki tłuszczowej, obrzękami wodnymi. Możemy go również zastosować w celu ujędrnienia skóry, a także jako metodę wspomagającą przy odchudzaniu. Zabieg polecany jest również kobietom w ciąży po pierwszym trymestrze w celu zniwelowania uczucia tzw. ciężkich nóg. Pracując w obrębie twarzy, szyi i dekoltu uzyskujemy efekt liftingu, ujędrniamy skórę, niwelujemy zmarszczki, a także możemy zmniejszyć podwójny podbródek. Zabieg trwa od 30 do 60 minut. Składa się z 20-minutowego programu bazowego obejmującego całe ciało oraz fokusów, czyli 10-minutowych programów skupionych na danym problemie i danej partii ciała. Efekt zabiegu Icoone Laser to wymodelowana sylwetka, rozbicie tkanki tłuszczowej, ujędrnienie skóry twarzy oraz ciała, a także poprawa pracy układu limfatycznego. Dla uzyskania długotrwałych efektów zalecamy wykonanie od 10 do 15 zabiegów z częstotliwością 2-3 razy w tygodniu.